Dziś wystartował sezon narciarski w Rzykach na Czarnym Groniu i właśnie od tego dnia możecie szusować po czerwonej nartostradzie na stokach Czarnego Gronia. Póki co dostępna jest kanapa czteroosobowa, ale przygotowania trwają do otwarcia sześcioosobowej kanapy. A teraz obecnie właśnie, jak widzicie, znajdujemy się na Polanie Pingwina. Na Polanie Pingwina w Rzykach na Czarnym Groniu, która została całkowicie zmieniona w tym właśnie roku. Śniegu jest tutaj sto pięćdziesiąt centymetrów, można powiedzieć, czyli bardzo dużo. Polana Pingwina została poszerzona. Jak widzicie, zostały stworzone dwa tory dla saneczkarzy, dla narciarzy, dla snowboardzistów, tych mniej i bardziej doświadczonych. Polana czynna jest w weekendy od dziesiątej do dwudziestej, a od poniedziałku do piątku od czternastej do dwudziestej. Serdecznie Was zapraszamy. Bawcie się na Białym Puchu w Czarnym Groniu w Rzykach.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.